Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш.
Szanowni Państwo, dzisiejsze wydarzenie wpisuje się oczywiście w kalendarz naszych corocznych spotkań na początku roku kalendarzowego, po to, żeby wspólnie złożyć swoje życzenia, żeby życzyć sobie wspólnych, dobrych, optymistycznych działań dla dobra naszej uczelni. Zwłaszcza młodych ludzi zarażać trzeba optymizmem, tego optymizmu na co dzień, nadziei na to, że warto wyznaczać sobie cele, do nich dążyć, realizować je, zwłaszcza jeżeli dokonujemy tego w dobrej atmosferze. I wracam do tych wartości ulotnych, tych związanych z budowaniem dobrych relacji. Tych dobrych relacji na co dzień i na cały rok.
Kochani, niech wam się dobrze wiedzie. Wszystkiego najlepszego w 2024 roku.
Życzę pięknego, dobrego roku. Oby spełniły się wszelkie marzenia, oczywiście wielu sukcesów naukowych, ale i artystycznych. Życzę z całego serca.
Rok 2024 to rok jubileuszowy naszego uniwersytetu. Jubileusz to święto wszystkich pracowników, wszystkich studentów i będziemy w czasie świętowania tego roku mieli kongres Marii Curie Skłodowskiej. Będzie to wielkie wydarzenie, na które już zapraszam całą społeczność, bo chcemy pokazać rolę kobiet. Innowacja jest kobietą. Pozdrawiam wszystkie kobiety Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i życzę Wam wspaniałego 2024 roku.
Bardzo udanego roku, samych sukcesów, zdrowia i osiągnięcia tego, co sobie założyliście.
Choć zszedłeś, ogień miłości zapalić.
Przede wszystkim satysfakcji, zarówno dla pracowników z pracy naukowych, jak i dla studentów ze studiowania.
Świat od zagłady ocalić.
Satysfakcji z tego, że UMCS się rozwija, że mamy okazję na to, żeby cieszyć się sukcesami, radościami, a przede wszystkim tym, że jesteśmy wspólnotą. Do siego roku, drodzy Państwo.
Spokoju i pokoju. Życzę tego nam wszystkim, ale życzę także tego społeczności uniwersyteckiej, także naszym przyjaciołom z Ukrainy.
Życzę wspaniałych postanowień noworocznych, takich, które będziemy chcieli spełnić, które nam się przydadzą, które będą nas cieszyć, radować i z których będziemy zadowoleni, a nie takich, które będziemy robić tylko na siłę.
Chciałbym, proszę Państwa, złożyć deklarację, że jesteśmy gotowi i otwarci na to, aby kontynuować tę misję. I taką deklarację przy tej okazji składam, licząc oczywiście na dalszą współpracę owocną ze wszystkimi z Państwa strony.